Za pomocą programów do grafiki wektorowej możemy tworzyć fajne plansze do gier. Ja kiedyś tworzyłem sobie takie gry dla dzieci. Zobaczcie, to właśnie było robione w Inkscape'ie. Możemy też zrobić na przykład taką planszę do gry w warcaby czy w szachy. No i wydaje mi się, że dzisiaj spróbujemy sobie zrobić właśnie coś takiego. Pierwsze co, to musimy się zastanowić, jakie wymiary powinna mieć taka plansza. Tutaj załóżmy, że stworzymy sobie każde pole o wymiarach cztery na cztery, więc cztery razy osiem to trzydzieści dwa. No i tutaj, nie wiem, z centymetr po bokach, wydaje mi się, że wystarczy. Więc trzydzieści dwa plus tutaj centymetr i tutaj centymetr to będzie razem trzydzieści cztery. Więc tworzymy sobie na początek kartkę o wymiarach trzydzieści cztery na trzydzieści cztery. No to przechodzimy sobie do programu, przejdziemy sobie od razu do Document Properties i tutaj ustawimy sobie szerokość na trzysta czterdzieści milimetrów i wysokość też na trzysta czterdzieści. No i pierwsze, co bym chciał zrobić, to na dole sobie stworzymy właśnie takie obiekty, y, centymetr na centymetr, to będzie tutaj w dolnym rogu po prostu ta kosteczka, więc wezmę sobie tutaj kwadracik, narysuję go, mm, powiedzmy gdziekolwiek, czyli z kontrolem rysujemy kwadrat. Na początek nie ma znaczenia, jakie on ma wymiary, zaraz sobie te wymiary dostosujemy. Zobaczcie, jak klikniemy sobie na ten obiekt, to tutaj mamy wszystkie dane. Tutaj jest, ym, koordynaty położenia. Zawsze koordynaty są brane od lewego górnego rogu, czyli zobaczcie, jak sobie wjadę tutaj do samego rogu, to będę miał tutaj zero, zero praktycznie. A wymiary to są te dwa następne pola, czyli mamy tutaj szerokość i wysokość. Możemy sobie to zlokować i teraz zmienię sobie szerokość na dziesięć milimetrów. Dzięki temu będzie wiadomo, że to jest jeden centymetr, automatycznie wysokość też się zmieniła. I w związku z tym, że mamy nasze koordynaty tutaj od lewego górnego rogu naszej kartki i też mamy, em, koordynaty do naszego lewego górnego rogu, więc będzie dosyć rozsądne, jeżeli zaczniemy budowę naszej planszy właśnie od tego miejsca. Zobaczcie, jak sobie tutaj wpiszę zero i tutaj zero, to nasz kwadracik będzie dokładnie tutaj dosunięty tam, gdzie byśmy tego chcieli. I wydaje mi się, że będziemy pozbywać się tutaj obramówek, więc tutaj jeszcze raz sobie wpiszę, ponieważ, ym, obramowanie miało udział w tych koordynatach. I zobaczcie, że teraz też to ma udział tutaj w wielkości, więc tu muszę zmienić to jeszcze raz. No i dobra, mamy tutaj tą pierwszą krateczkę. Na razie niech ona będzie zielona, albo zmienię może kolor na jakiś taki jasny. Teraz potrzebujemy kolejne pole obok, które będzie, e, tak samo wysokie, ale szerokie na cztery centymetry. Więc ja sobie to zduplikuję, czyli dam sobie kontrol D, przesunę w bok. Tutaj snapowanie coś nam nie działa, więc włączmy sobie tutaj To wszystko. Ok, teraz działa. No i ustalmy szerokość. Tutaj już kółdeczkę muszę odkliknąć, ponieważ szerokość ma wynosić czterdzieści milimetrów. I tak rzeczywiście jest, super. Oczywiście muszę zmienić teraz tego kolor na jakiś inny. No załóżmy, że my będziemy mieć, może będziemy mieć biało-pomarańczową planszę, więc wybiorę sobie jakiś tutaj pomarańczowy kolor. I teraz dodajemy kolejne, czyli sobie zduplikuję, przeniosę tutaj na bok i wybiorę kolor tutaj szary. Teraz mogę sobie zduplikować te dwa pola, czyli dajemy kontrol D, dorzucamy, znowu kontrol D, cyk, kontrol D i na koniec możemy sobie to zduplikować i przenosimy tutaj. I zmienimy oczywiście kolor na pomarańczowy. Teraz moglibyśmy dodać sobie kolejne pola, czyli ja sobie powiedzmy tego zduplikuję, przeniosę tutaj i on ma mieć wysokość też czterdzieści milimetrów, więc od razu to ustawimy. Zduplikuję sobie go, dam obok i wybiorę kolor pomarańczowy. Zaznaczę sobie teraz je obydwa, zduplikuję, przenoszę, idę sobie dalej. No i już to mamy. Teraz, kiedy sobie zaznaczymy je wszystkie, możemy sobie je zgrupować, czyli dam sobie Object, a następnie Group i możemy posłużyć się tutaj klonowaniem, żeby powielić kolejnych siedem wierszy. Aczkolwiek nie jest to potrzebne, ponieważ nawet jakbyśmy tego nie zrobili, zobaczcie, to szybko sobie dam kontrol D, przesunę o jedno, teraz ten przeniosę tutaj z lewej strony. I teraz jak sobie złapię to wszystko, kontrol D, przesuwam w dół i zobaczcie, jak szybko jestem w stanie teraz to zrobić. Także nawet bez klonowania, no <laughs> poszło to naprawdę bardzo szybko. Teraz możemy sobie złapać górę, też zduplikować, odwrócić lustrzanie i przenieść na sam dół. I już to mamy. Teraz możemy sobie złapać, może bez tej ostatniej kostki, bo ją już mamy w sumie, czyli damy sobie kontrol D, przeniosę to na bok, odwrócę sobie o dziewięćdziesiąt stopni i to będziemy chcieli dorzucić z tej strony. Znowu dam kontrol D, przerzucę tu i odwrócę lustrzanym odbiciem. I tak naprawdę zobaczcie, jak szybko zbudowaliśmy swoją planszę do gry. Zapiszemy sobie to, przejdziemy na desktop i wpiszemy szachy. Zapiszemy sobie. No i pozostało nam jeszcze tak naprawdę dodać numerki i może tutaj dodamy jeszcze obramowanie. Więc ja sobie zbuduję tutaj nowy kwadrat, znajdę sobie tutaj punkt przecięcia, może troszkę przybliżę. Próbuję tutaj dodać sobie te wszystkie opcje snappingu, o właśnie, ale w sumie zanim to zrobię, to chyba to wszystko, to chyba będę chciał dodać sobie nową warstwę. Przejdę tutaj na zakładkę z warstwami. Tutaj niech to będzie Szachownica, a tu z przodu dodamy sobie wszystkie dodatki, czyli damy sobie add, dodaj. I teraz w tej nowej warstwie może tą warstwę z tyłu sobie zablokuję i teraz będę szukał tutaj tych punktów, zobaczcie, i będę chciał dojechać sobie o do tego właśnie punktu. Tutaj nie chcemy mieć żadnego wypełnienia, więc je skasuję, ale w zamian chcę dodać sobie jakiś, jakąś krawędź. Przejdźmy tutaj do Stroke Styles i może zwiększmy na zero przecinek pięć milimetra. Zobaczmy jeszcze, jeżeli chodzi o Paint, OK. No i zobaczcie, już wygląda to następująco. Wydaje mi się, że możemy troszkę to pogrubić i dodatkowo możemy jeszcze dodać tutaj linię po środku. Więc kliknę sobie na nasz obrys, przejdę do Stroke Styles i może ustawmy to na zero przecinek osiem. Wygląda całkiem nieźle. Teraz znajdźmy środek, który jest tutaj i dodajmy sobie kolejną linię. Zacznijmy od tego punktu i dojedziemy sobie do tego punktu. Enter. Teraz zwiększmy tutaj grubość, żeby dopasować do tej grubości zewnętrznej. Zostało nam jeszcze tutaj dodanie tych wszystkich, y, oznaczeń, czyli A, B, C, D, E i tak dalej. Więc zacznijmy może od dołu. Dodajmy sobie tekst. Tutaj wpiszę sobie wielką literę A. Y, musimy ją troszkę zmniejszyć na pewno. Wybierzmy może dwudziestkę. Zobaczmy, jak ona będzie się tu wpasowywać. Wydaje mi się, że mogę spróbować ją tutaj przenieść do środka i może spróbujemy ją teraz, y, tutaj wyrównać do środka tego pola. Czyli na chwilę obecną przejdę sobie do warstw i odblokuję tą warstwę. Zaznaczę sobie, y, najpierw to pole, później naszą literkę. Przejdziemy do Align and Distribute i wybierzemy sobie to środkowe i tutaj to środkowe. No i super. Teraz sobie to zduplikujemy, przeniosę w bok, zmienię sobie to na B, zaznaczę razem z tym, tyle że to będzie teraz Last Selected i damy też do środka. I teraz idziemy sobie cały czas w tą stronę i będziemy to wszystko zmieniać odpowiednio. Teraz C, zaznaczam pole, daję środek. Ok, dolne oznaczenia mam już gotowe, więc teraz ja sobie je zduplikuję, ale żeby to zrobić, to najpierw zablokuję sobie szachownicę i teraz postaram się je zduplikować i przenieść na górę. Tutaj chcę to wyśrodkować też względem tych pól, więc odblokuję sobie szachownicę na razie, zaznaczę tutaj jedno z tych pól i damy sobie Align to Last Selected i damy tutaj środek.
I już jest w porządku, aczkolwiek musimy odwrócić teraz te oznaczenia, ponieważ osoba siedząca z drugiej strony musi je też widzieć odpowiednio. Zablokuję sobie szachownicę i jak to możemy zrobić? Zobaczcie, złapiemy sobie A i możemy to odwrócić w ten sposób. B też odwrócimy w ten sposób, aczkolwiek musimy dodatkowo jeszcze odwrócić to tak, żeby ta druga osoba, no, widziała to odpowiednio. Jeżeli chodzi o C, to musimy to zrobić dokładnie w ten sam sposób. Tak naprawdę wszystkie te litery musimy odwrócić horyzontalnie, a później jeszcze mm, względem osi X, tak? Tylko musimy to zrobić osobno, no bo jakbyśmy chcieli razem zrobić, to wtedy te wszystkie zaznaczone nam się odwrócą, czyli nie, nie do końca tak, jakbyśmy chcieli. No H to już w sumie jest symetryczna, to nie musimy tego robić. Bo zobaczcie, jak sobie teraz obrócimy, czyli wcisnę sobie kontrol i będę odwracał, to druga osoba będzie widzieć szachownicę w taki sposób, czyli teraz jest już w porządeczku. No i jak chcecie wrócić, jak sobie odwrócicie kiedyś tak, to tutaj z prawej strony macie tą rotację podaną, wpiszcie zero i wszystko jest ok. To co, zostały nam jeszcze oznaczenia tutaj z lewej strony, tutaj musimy dodać sobie od jeden do ośmiu. Wpiszemy sobie jedyneczkę, zmienimy tutaj wartość na dwadzieścia, no i tak jak poprzednio chcemy ją odpowiednio wyśrodkować. Więc zaznaczamy jedynkę, a następnie odblokowujemy szachownicę, zaznaczamy to pole, wybieramy Align and Distribute, wybieramy tu środek, a następnie tu środek. Teraz sobie to zduplikujemy, idziemy w górę, zmieniamy na dwójkę, czyli T, wpisujemy dwa, dołączamy pole i robimy to samo. W ten sam sposób zrobię to aż do ósemki. Ok, mamy to już. No i teraz oczywiście musimy to przenieść też na prawą stronę, żeby osoba siedząca z drugiej strony też widziała to odpowiednio. Więc znowu zablokuję sobie szachownicę, żeby nie skopiować niepotrzebnie tych pól. Dajemy sobie kontrol D, przenosimy to tutaj w tą stronę. Teraz odblokuję szachownicę, zaznaczę jedno z pól i sobie też to wyrównamy w ten sposób. No i teraz oczywiście musimy postawić się w sytuacji tej drugiej osoby, więc odwrócę sobie szachownicę i zobaczmy, jak widzi to ta druga osoba. No i oczywiście musimy, zobaczcie, zaznaczyć sobie to, odwrócić i znowu odwrócić. No i tak z każdym. Oczywiście jeżeli chodzi tutaj o oś X, to tak naprawdę moglibyśmy sobie zaznaczyć wszystkie elementy i zrobić to za jednym razem, no ale nie ma tego aż tak dużo, więc spokojnie jeden po drugim możemy sobie to tak pozmieniać. No i dobra, tym samym mamy naszą całą szachownicę gotową. Tutaj sobie wpiszę zero, żeby znowu się obrócić tak jak było to wcześniej.
I z początku myślałem, żeby przerzucić na przykład pola o danym kolorze do innej warstwy, żeby później szybko je zmieniać, ale w sumie zrezygnowałem z tego pomysłu, ponieważ jest dużo szybszy sposób na takie coś. Jak sobie chcecie jakiś kolor zmienić, który pojawia się tutaj w naszym obrazie często, to wystarczy, że klikniecie na to, dacie prawym, a następnie zobaczcie, mamy coś takiego jak Select Same i możemy sobie znaleźć na przykład Fill Color i dzięki temu zaznaczą się wszystkie pola z takim kolorem. I jak przejdziemy sobie do Fill, to zobaczcie, że możemy je w bardzo łatwy sposób tutaj teraz zmieniać i modyfikować. Chcecie mieć na przykład zieloną planszę? Proszę bardzo. Nie chcecie mieć szarego, chcecie inny kolor, na przykład, nie wiem, żółty. Klikacie na to, dajecie prawym Select Same, Fill Color i teraz możecie sobie zmienić to na żółty. I proszę, w szybki sposób właśnie to mamy. Jeżeli chcecie zmienić tekst, to też można kliknąć prawym Select Same, damy sobie Fill Color i wybierzemy na przykład czerwony. Aczkolwiek wiecie, no te zmiany może nie do końca były dobre, bo teraz te oznaczenia nie są zbyt widoczne, ale chodziło tylko o to, żeby Wam pokazać, w jaki sposób takie rzeczy możecie robić, więc dam sobie jeszcze raz Fill Color, może nawet biały będzie bardziej widoczny teraz. No, szału nie ma, ale wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że się dużo z tego nauczyliście i że teraz może, kto wie, stworzycie jakąś fajną grę. Jeżeli coś takiego wpadnie Wam do głowy, koniecznie dajcie nam o tym znać na grupie, podzielcie się tym, co zrobiliście i do zobaczenia przy kolejnym projekcie.